Siemano wszystkim, z tej strony Darkness, a dzisiaj będę grał z wami w tryb Wojownicy vs Potwory w serwerze, którego IP macie w opisie. Tyle tylko różnica jest taka, że gram dzisiaj Bogiem. I przygotowywałem się właśnie. Także co takiego ja musiałem jeszcze zrobić? Ano właśnie, wypakowałem już sobie cały ekwipunek od ostrza po maczugę, exp i inne wszystkie komendy, które sobie oczywiście odblokowałem poprzez długą, długą grę, gdzie zapomniałem też o jednym. Dobra, to ja teraz idę zenchantować sobie łuk. Widzimy się przy enchantingu. Okej, to ja już jestem przy enchantingu, właśnie się szybko na expie i zaraz sobie zenchantuję łuk, który będzie mi potrzebny do walki. Znaczy będzie mi niezbędny. Chociaż ten 24. A co ja bym mógł jeszcze zrobić? Dobra, idę po ten łuk. Jakby co, dostałem status szybkość 3, dlatego tak szybko biegam. Łuk mocy. Okej. To na który poziom by tu zenchantować? Punch 1, Power 2, dobra, nie jest najgorszy. To ja idę jeszcze po strzały i będę czekał w świątyni, także widzimy się potem. Bo ja mam tylko 10 minut, mogę nagrywać, także będę robił nieco ucinek. Tak w ogóle podczas ścinania sobie przypomniałem, że ja w ogóle się nawet nie przywitałem z graczami na YouTubie, także zrobię to szybko. Okej, to widzimy się teraz w świątyni, tak w połowie gry, ze względu na to, że będę tam po prostu siedział, nic nie robił. Dopóki potwory nie zaatakują, to ja będę cicho.
Postęp w obudowywaniu świątyni jest, jak widać. Tylko wystarczy jeszcze tę ochronę na pająki. Przeciwko pająkom, no to będzie można już normalnie zacząć grę. To widzimy się przy pierwszym ataku potworów na świątynię. Dobra, już potwory są wszędzie dookoła i teraz po prostu będzie jadka. To teraz będzie przewalone.
Niestety będąc na takich lagach się po prostu nie da, to jest zbyt trudne. W dodatku ilu jeszcze było tych bossów, to była masakra, to po prostu nie było, to jest nie do opisania. Okej, to na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że się spodobało. Także cześć.